Drodzy bracia, trwamy jeszcze w oktawie Wielkiej Nocy, w oktawie Zmartwychwstania Pańskiego, więc dobrze, jeśli sobie przypomnimy, czym właściwie było zmartwychwstanie, jakie ono ma dla nas znaczenie. No wiadomo, to są rzeczy fundamentalne. Każdy katolik, każdy chrześcijanin to wie, ale ugruntowywania się, umacniania się w tym, co jest najważniejsze, co jest podstawą naszej wiary, nigdy za wiele. Drodzy bracia, jak my spojrzymy w ogóle na życie ludzkie, na nasz świat, wielokrotnie już z tej ambony mówiliśmy, że czasami patrzymy na ten świat i mamy właśnie takie jakby dziwne rozdwojenie, takie dziwne doświadczenie. Z jednej strony w naszych sercach, w naszych umysłach jest jakby zapisany od początku, od urodzenia obraz świata doskonałego. My wiemy, że coś tutaj jest nie tak. Mamy pragnienia, chcemy czegoś innego, czegoś piękniejszego. Właściwie pragnienia ludzkiego serca to są pragnienia, które przekraczają wszystko to, co może nam ten świat zaoferować. Z najbardziej takim dotkliwym doświadczeniem, jakie nas spotyka w życiu i najbardziej nieuchronnym jest śmierć. Śmierć. I my, kiedy żyjemy tak z dnia na dzień, każdego dnia, no to rzadko myślimy o śmierci, rzadko. Raczej się odsuwa tą perspektywę śmierci, to też jest bardzo zgubne we współczesnym świecie, we współczesnej mentalności, że jakby śmierć się odsuwa, prawda, żeby nie mówić o śmierci, nie patrzeć na nią. I my o niej zapominamy, że ona jest. Zwróćcie uwagę, w średniowieczu mnisi mówili memento mori, pamiętaj, że umrzesz. Śmierć była czymś nieuchronnym i rzeczywiście ona jest czymś nieuchronnym i śmierć to jest taka granica, przed którą nie ma zmiłuj się. Tutaj nie ma bogaty czy biedny, czy ktoś ma układy, nie wiadomo ile by zdobył, prawda? Przychodzi taki moment, że każdy musi umrzeć. I z jednej strony wydawałoby się, no to jest coś naturalnego, śmierć. Moi drodzy, nie, śmierć nie jest naturalna. My śmierci boimy się najbardziej ze wszystkiego. Gdyby ona była naturalna, to byłaby dla nas jak oddychanie, jak jedzenie, jak spanie. A jednak to jest coś, przed czym my uciekamy. Gdyby ktoś nam powiedział, dam ci jakąś taką pigułkę, tabletkę, że nigdy nie umrzesz, o ilu by się skusiło. Ilu transhumanistów pracuje nad tym, żeby właśnie człowieka doprowadzić do jakiegoś takiego nieskończenie długiego życia. Jakieś takie mrzonki roją się w ludzkich umysłach, ale to się bierze z tego, co jest w nas. I to jest najbardziej fundamentalne doświadczenie, właśnie ta nieuchronność śmierci, ta groźba śmierci. Nie przyjdzie, im człowiek starszy, tym bardziej się zastanawia. Popatrzcie, czas tak szybko leci.
Nie, czas tak szybko leci, jak człowiek sobie zobaczy, dopiero coś tam zacząłem, a już minęło 20, już minęło 40 lat. Nie? Ani się nie obejrzymy i co? I będzie koniec, i co dalej? I moi drodzy, 2000 lat temu, właśnie to jest istotne w naszej wierze, że my nie mówimy tutaj tylko o jakimś systemie dogmatów, o systemie wierzeń, ale my mówimy o faktach. 2000 lat temu pojawił się pewien człowiek, Jezus z Nazaretu. On miał cudowne moce, on uzdrawiał ludzi, on rozmnażał chleb. On głosił swoją naukę, która była bardzo mądra, pociągająca. Poszli za nim uczniowie i oni się spodziewali, że teraz ten Jezus Chrystus zaprowadzi jakieś wspaniałe królestwo na ziemi. Że wszystko ponaprawia, zrobi jakiś taki super system, że ziemia stanie się rajem już tutaj. No to są znowu mrzonki, które cały czas odżywają, które cały czas żyją w głowach globalistów. I 2000 lat temu ci uczniowie, którzy szli za Jezusem, oni spotkali się z porażką. Oni zobaczyli, nagle zmówili się źli ludzie przeciwko Niemu, schwytali Go i w sposób haniebny ukrzyżowali. Umarł na krzyżu, wszystko się rozsypało. A więc nawet ten wielki człowiek, ten prorok, mocny w słowie i czynie, nawet on musiał ugiąć się przed śmiercią. Nie ma ratunku. Nie ma ratunku przed śmiercią. I drodzy bracia, trzeciego dnia po jego śmierci uczniowie siedzą zamknięci w wieczerniku, boją się, że ich spotka taki sam los, bo jest nagonka na uczniów Jezusa. I nagle pośród nich staje Jezus i mówi: pokój wam. Umarł i przychodzi żywy. Jedyny taki przypadek w historii. Umarł i przychodzi żywy. I to nie jest duch, to nie jest zjawa. Pokazuje im swoje rany i mówi: dotknijcie, nie jestem duchem. Jest nimi rybę. Ukazuje się nie jeden raz, ale kilka razy. Później w konsekwencji ukazuje się 500 uczniom jednocześnie, żebyśmy mieli pewność, że to nie było jakieś przewidzenie, jakaś fata morgana, ale rzeczywiście ten, który umarł, powstał z martwych. To znaczy śmierć, czyli to, co najbardziej nam zagraża, zostało pokonane. A jeżeli śmierć została pokonana, to nie musisz bać się już niczego. To już zwyciężyłeś, to już nie ma żadnej innej większej groźby. Jezus, kiedy przychodzi do swoich uczniów, to pierwsze, co mówi, no to właśnie pokój wam. Nie bójcie się. Strach już zniknął, już nie ma. Zwycięstwo nad śmiercią. Święty Paweł, jak pięknie potem w jednym ze swoich listów mówi, gdzież jest o śmierci twoje zwycięstwo? Gdzież jest o śmierci twój oścień?
I moi drodzy, powinniśmy zadać sobie pytanie, no dobrze, ale jak to się stało? Dlaczego Chrystus zmartwychwstał? Dlaczego Jezus Chrystus zmartwychwstał? No my wszyscy umieramy z tego względu, że jesteśmy obciążeni grzechem pierworodnym. Człowiek został powołany do życia, do istnienia i został stworzony do nieśmiertelności. Grzech jest odwróceniem się, odłączeniem się od Boga, jest popadnięciem w śmierć tak naprawdę. Katolik powinien patrzeć i postawić znak równości. Grzech i śmierć to jest jedno i to samo. Grzeszysz, umierasz. Grzeszysz, odwracasz się od Boga. Ale dlaczego Chrystus zmartwychwstał? Chrystus zmartwychwstał, uwaga, bo On jest Bogiem. Bo On jest Synem Bożym i stał się człowiekiem. Czyli Chrystus to jest człowiek, który chodził po ziemi, ale ten człowiek jednocześnie jest Bogiem. W Nim mieszka pełnia bóstwa. W Nim mieszka Syn Jednorodzony, który mówi, ja i Ojciec jedno jesteśmy. A śmierć nie może wygrać z Bogiem. Nic, nikt nie może wygrać z Bogiem. Śmierć nie może szkodzić Bogu. Bóg jest ponad tym wszystkim. Dlatego kiedy Syn Boży stał się człowiekiem, no to właśnie w człowieku śmierć straciła swoje panowanie. Ale można byłoby zapytać, no dobrze, Pan Jezus, On był Bogiem, więc chociaż umarł, to do śmierci nie należało ostatnie słowo. On powstał z martwych. Ale my, ja nie jestem Bogiem. Wy nie jesteście bogami. W jaki sposób my mamy zmartwychwstać? I tutaj właśnie rozpoczyna się chrześcijaństwo. Zmartwychwstaniesz, jeżeli w tobie będzie żył Bóg. My bardzo często dzisiaj tak myślimy w sposób taki trochę pogański, że ze zbawieniem wiecznym, z pójściem do nieba albo do piekła, to będzie tak, że Pan Bóg przedzieli ludzi na połówkę, na tych, którzy byli dobrzy i na tych, którzy byli źli. I ci dobrzy pójdą do nieba, a ci źli pójdą do piekła. To nie jest do końca tak. Linia podziału jest gdzie indziej. Linia podziału jest na tych, którzy należą do Boga i w których Bóg mieszka, i na tych, którzy nie mają z Bogiem nic wspólnego. To jest linia podziału. Dlatego Kościół zawsze nauczał i tego nauczał Chrystus. Jeżeli chcesz osiągnąć życie wieczne, jeżeli chcesz zmartwychwstać i pójść do chwały, to musisz uwierzyć i przyjąć chrzest. To są dwa pierwsze warunki: uwierzyć i przyjąć chrzest. Chrzest zanurza nas w Chrystusa. Chrzest sprawia, że stajemy się dziećmi Bożymi, stajemy się mieszkaniem Boga. W teologii my mówimy, że zyskujemy łaskę uświęcającą właśnie na chrzcie.
Drugi sakrament to jest Eucharystia. Spożywamy ciało Pańskie. Kto spożywa moje ciało, ma życie w sobie. Kto nie spożywa mojego ciała i nie pije mojej krwi, nie ma życia w sobie. To są warunki zbawienia. Więc trzeba być mieszkaniem Boga. I popatrzcie, jak dzisiaj świat mówi, że to nie jest ważne, w jaką religię ty wierzysz. Ważne, żebyś był dobrym człowiekiem. Ale jeżeli w tobie nie ma Boga, to co ma cię podnieść z martwych? To co ma sprawić, że śmierć zostanie pokonana, jeżeli w tobie nie ma Boga? Dopiero kiedy człowiek staje się dzieckiem Bożym, a jeżeli dzieckiem, to i dziedzicem, to wtedy Bóg wskrzesi go z martwych, ten Bóg, który zasiadał na tronie twojego serca za życia. On nie pozwoli, żeby ten tron, żeby to mieszkanie, żeby ta świątynia uległa zniszczeniu. A więc najistotniejsze jest mieć łaskę uświęcającą. I popatrzcie, jak Kościół zawsze w to wierzył, jak w to wierzy. Nie? Jak zdarzy nam się takie nieszczęście, które się nazywa grzechem ciężkim, to natychmiast powinniśmy iść do spowiedzi. Pojednać się z Panem Bogiem, bo przez grzech ciężki tracimy łaskę uświęcającą. Człowiek umierający w stanie grzechu ciężkiego jest narażony na niebezpieczeństwo śmiertelne, nieskończone, na wieczne potępienie. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zawyrokować, bo być może Bóg wzbudził w nim żal doskonały. Ale popatrzcie, jak to zawsze było, prawda? Jak ktoś z naszych bliskich był już bliski śmierci, to pierwsze co, wezwać kapłana. Wezwać kapłana, niech rozgrzeszy, niech namaści, niech udzieli wiatyku, czyli ciała Pańskiego, sakramentu na drogę do życia wiecznego. Dzisiaj w naszej ojczyźnie, nie wiem, może słyszeliście jakiś czas temu, kilka dni temu w mediach katolickich jest nagłaśniana sprawa, że w Rabce policjant do umierającego nie dopuścił kapłana. Rozumiecie? Człowiek umierał, bo się wypadek zdarzył. Rodzina wzywa kapłana, bo ma świadomość wiary, bo trzeba go pojednać z Bogiem. A jakiś głupi policjant mówi, żeby kapłan się odsunął, bo tu nie czas na to. Nie czas na to. To na co czas i kiedy jest czas na ratowanie życia wiecznego? Więc pierwsze to, żeby Bóg mieszkał w twoim sercu przez wiarę, chrzest, sakramenty. I na drugim miejscu dopiero są uczynki. Nie, to nie jest tak, że mogę być niewierzący, ale jestem dobry. No to dobry człowiek, ale pusty. Ale pusty, bez życia Bożego.
I oczywiście uczynki też mają swoje znaczenie, bo co to znaczy, jeżeli w moim sercu mieszka Bóg, ale ja grzeszę? To znaczy, że z jednej strony idę do spowiedzi, pozwalam, żeby Bóg zamieszkał w moim sercu, ale Ty nie jesteś królem, Boże. Ty jesteś w więzieniu, ja Cię teraz będę biczował, torturował, krzyżował w moim sercu. Ja się nie będę z Tobą liczył. I dlatego, kiedy popełniamy grzech pierworodny, tracimy łaskę uświęcającą. Przestajemy być mieszkaniem Boga. Natomiast jeżeli rzeczywiście Bóg jest w moim sercu, mieszka przez łaskę, no to jako chrześcijanin staram się wypełniać przykazania. To znaczy, Panie Boże, Ty jesteś w moim sercu. Moje ciało, moja dusza jest Twoją świątynią, ale Ty tutaj królujesz. A więc ja nie będę żył według własnej miary, według własnych pomysłów, ale będę czynił to, co Ci się podoba. Nie podoba Ci się grzech? Nie będę grzeszył. Podoba Ci się miłość i miłosierdzie? Będę kochał i będę miłosierny. Podoba Ci się karmienie ubogich? Będę karmił ubogich. Podoba Ci się oddawanie chwały Ojcu? Będę oddawał chwałę Ojcu. Podoba Ci się uczestniczenie w tym misterium, które jest Twoje i które się nazywa ofiarą mszy świętej? Będę w tym uczestniczył. Tam, gdzie Ty, Panie, tam i ja będę. O, to jest życie chrześcijańskie. To jest życie chrześcijańskie. To jest postawienie Boga na pierwszym miejscu. I jeżeli tak żyjemy, no to rzeczywiście Chrystus, nawet jakbyś umarł, to On w tobie zmartwychwstanie. Ale dobre uczynki, żeby jeszcze wyczerpać temat i dopowiedzieć, one nie są bez znaczenia, prawda? Oczywiście człowiek, który nie uwierzy, to dobre uczynki mu nie pomogą. Nie pomogą mu, bo choćby on nie wiem ile zorganizował akcji charytatywnych, jeżeli wzgardził Bogiem, jak Bóg ma w nim zmartwychwstać? Jeżeli on odrzucił Boga, jeżeli on w Niego nie uwierzył. Natomiast, drodzy bracia, jest taka zasada, że dobre uczynki, one nas kształtują. Człowiek, który żyje według zasady dobra, łatwiej przyjmie Ewangelię. My mamy dwie władze duchowe, rozum i wola. I dobre uczynki powinny nas kształtować. Rzeczywiście, zwróćcie uwagę, jeżeli zdeprawujesz swoją wolę, to trudno ci będzie przyjąć Ewangelię. Ludzie, którzy żyją według jakichś dziwnych systemów moralnych, to znaczy jakiegoś egoizmu, indywidualizmu, jakiegoś genderyzmu, nie wiadomo czego, którzy są zakochani w grzechu. Zakochanie w grzechu tak dewastuje wolę, tak dewastuje nasz sposób działania, że nam trudno jest przyjąć Ewangelię.
Dzisiaj bardzo wielu ludzi odrzuca Ewangelię. Dlaczego? Bo bardziej ukochali grzech. No bo jak to? Jak przyjmę Ewangelię, to będę musiał zrezygnować z grzechu, a ja grzech pokochałem. I popatrzcie, jak świat dzisiaj, świat, jak on uczy ludzi kochać grzech. Kochaj grzech. Kochaj grzech, a trudno ci będzie przyjąć Chrystusa. I nasz rozum, druga władza, deprawacja rozumu. Prawda, jak dzisiaj świat faszeruje ludzi różnymi ideologiami, tymi genderami, tymi nie wiadomo czym, prawda? Nie, przecież dzisiaj ze szkoły dzieci wychodzą i oni mają zdewastowane umysły. Oni są w stanie uwierzyć, że jest 60 płci, ale nie uwierzą, że jest jeden Zbawiciel. Bo mają zdewastowane rozumy, zdewastowane umysły. I znowu, prawda, prawe działanie, prawe życie, prawe myślenie sprawia, że coraz bardziej jesteśmy przysposobieni do tego, żeby przyjąć Jezusa. I na odwrót Ewangelia, ona kształtuje nasz rozum i wolę. I dzisiaj w ostatnich słowach Ewangelii właśnie zmartwychwstały Chrystus przychodzi i mówi: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Drodzy bracia, dlaczego? Bo to jest potrzebne do zbawienia. Bo jak ktoś jest dobrym muzułmaninem, no to jest bajka, to jest kłamstwo świata, że on tak samo się podoba Bogu i pójdzie do nieba. Albo jak ktoś jest bardzo szlachetnym ateistą, to to jest mrzonka, że on będzie zbawiony. To szkoda człowieka, bo dobry, szlachetny. Ale nigdy nie poznał źródła dobra, źródła szlachetności, Pana, który to wszystko stworzył i który to wszystko odkupił. I stąd właśnie nasza troska. My poznaliśmy, że Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, że On jest jedynym, który jest Panem życia i śmierci, że On góruje nad wszystkim, że śmierć nie ma nad Nim władzy. I On powiedział, że może mieszkać w nas, że Jego życie może stać się naszym życiem, jeżeli przyjmiemy chrzest, jeżeli będziemy przyjmowali Jego ciało i jeżeli będziemy myśleli i postępowali tak, jak On myślał i postępował. Kiedy zjednoczymy się razem z Nim, to się właśnie nazywa zjednoczenie. I właśnie tego chce Kościół dla każdego człowieka, aby poznał, pokochał, przyjął i umiłował Boga i dlatego idzie na cały świat i nie będzie mu wszystko jedno. A jeżeli spotykamy takiego niby chrześcijanina, który mówi, a jak nie wierzysz w Jezusa, to wszystko jedno, ważne, żebyś był dobrym człowiekiem, to uciekajcie od takiego, bo to jest szarlatan. Bo to jest człowiek, który nigdy nie poznał mocy zmartwychwstania. Tylko Chrystus zmartwychwstaje. I tylko Chrystus daje zbawienie. I nie ma w żadnym innym.
Jeszcze raz, drodzy bracia, na świecie i przed Chrystusem, i po Chrystusie było bardzo wielu dobrych ludzi. Słyszeliście, żeby którykolwiek zmartwychwstał? Żeby którykolwiek dokonał tego samego, czego dokonał Chrystus? Tylko On zmartwychwstaje. I ci, którzy należą do Niego, zmartwychwstaną według Jego zapowiedzi w dniu ostatecznym. Amen.